Na brak rodzinnych atrakcji w Pruszkowie z okazji Dnia Dziecka nie można było narzekać. pierwszego czerwca w Parku Kościuszki już od godziny czternastej okolice Pałacyku Sokoła zapełniły się kolorowymi stoiskami. Powiat postawił na Dzień Dziecka w megarytmach kultury pod hasłem Dnia Pieczy Zastępczej.
Niewiele osób wie, że trzydziestego maja jest oficjalny Międzynarodowy Dzień Pieczy Zastępczej. Jako współorganizator chciałem też dołączyć tę historię, no, żeby trochę też rozszerzyć wiedzę, po co i dlaczego, no i też e, zaangażować osoby, które by tu przyszły do próby współpracy z nami. Właśnie piecza zastępcza, czyli zapewnienie dzieciom, które tej opieki są pozbawione, z jakiegoś powodu rodzice biologiczni nie mogą jej wykonywać, to my szukamy osób, które e, znajdą im dom, bezpieczeństwo i ciepło. No, szkolimy tych kandydatów, e, współpracujemy z rodzinami, płacimy im świadczenia, wspieramy terapeutycznie. No i mam nadzieję, że jest to partnerska relacja ku temu, żeby te dzieci miały zapewnione spokój i bezpieczeństwo.
Na scenie oprócz koncertów odbywały się pokazy lokalnych młodych talentów, między innymi tanecznych. Przy stoiskach oprócz oferty gastronomicznej czekały również szeroko zakrojone zajęcia, zarówno sportowe, typowo animacyjne, jak i warsztaty artystyczno-rękodzielnicze. Tworzenie latawców, malowanie foliowej ściany, doświadczenia chemiczne czy zabawy związane z papierem to tylko przykłady przygotowanych atrakcji.
Rurki robimy z gazet, czyli gazety tniemy w paski i po prostu skręcamy je na patyczku. Patyczek oczywiście wyjmujemy i w ten sposób powstaje rurka, z których właśnie wyplatamy koszyczki. I jak najbardziej w warunkach domowych można to wyplatać. To jest wiklina papierowa, więc jest bardziej plastyczna. Można z tego wszystko zrobić, a myślę, że z upleceniem koszyczka małego poradzi sobie kilkuletnie dziecko, tak?
A jakie dzisiaj wzory proponujecie, takie no dość łatwe do wykonania i szybkie w czasie?
Prosty koszyczek, na przykład tak jak tutaj dzieci wyplatają na, na długopisy, kredki, ołówki. Yy, no tak na pierwszy raz myślę, że to, żeby spróbować, zobaczyć, czy, yy, czy się to podoba, czy, czy jestem w stanie to zrobić, to, to mówię, taki najprostszy koszyczek mały upleść.
W namiocie organizatora czekało koło fortuny, które losowało zadania dla uczestników zabawy. Każdy, a szczególnie dzieci, wyszły stąd obdarowane powiatowymi gadżetami. Miłą sportową niespodzianką była wizyta Urszuli Łoś, mieszkanki Pruszkowa, kolarki torowej z wieloma osiągnięciami na arenie międzynarodowej.
Pytają o wszystko, O to, jak zaczęłam trenować, jakie prędkości osiągam, jak to jest, że mój rower nie ma hamulcy. No po prostu zadziwiają mnie tymi pytaniami, ale bardzo się cieszę, że jest zainteresowanie właśnie moją dyscypliną sportu. Niektóre osoby nawet nie wiedzą do tej pory, że mamy u siebie w Pruszkowie tor kolarski. Niektóre dzieciaki już były na torze kolarskim i mówią, że widziały mnie na treningach, także się, także się bardzo cieszę. I cieszę się, że właśnie dzisiaj w dniu e, Święta Dzieci tak naprawdę e, mogę przybliżyć swoją dziedzinę sportu.
E, I dziwią się chyba lekkością roweru.
Oj tak, o to też się bardzo często pytali, chociaż było pytanie, czy on waży trzy kilo tylko, a ja mówię nie, siedem. <laughs>
Oczywiście autografy, ale powiedz, e, z czym przyjechałaś, bo oczywiście na stole leżą krążki, e, za jakie osiągnięcia.
Tak, przyjechałam pokazać i pochwalić się swoimi medalami z Mistrzostw Europy, z Pucharów Świata. Też cieszą się zainteresowaniem, wow, tak napra- naprawdę to pani zdobyła.
A powiedz, co przed tobą teraz e, z zawodów sportowych, e, gdzie możemy ci kibicować w najbliższym czasie?
W sierpniu bardzo ważne Mistrzostwa Świata, gdzie będą kluczowe też z punktami do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, także trzymajcie mocno kciuki.
A w Pruszkowie, kiedy będzie można cię e, podziwiać?
Z tego co wiem, we wrześniu podczas Mistrzostw Polski, także też również wszystkich zapraszam.
Powiatowy Dzień Dziecka upłynął w zielonych, parkowych okolicznościach przyrody i przede wszystkim w towarzystwie wyjątkowo udanej aury.